Kurwo, szczekasz psie jebany. Tam ci ryj jak popek, kurwo. Pozdrów mamusię, kurwo. Ty, dasz mi tego Monclera. Kroimy go z Monclera, czy nie? Zdejmuj kurtkę, kurwa. Zdejmuj to, kurwa, śmieciu. No kurwa, zdejmuj tego Monclera, biedna dziwko. 2. 3. Pozdro, kurwa, od kombosa. Kurtkę mu zabierz, kurwa, rozbierę tą ciotę.
Będziesz liczony, frajerze. Pierdolnięty jesteś chyba, gościu.
Niesamowite.
Kurwa, skręcił uliczkę jak coś. Idziesz? Dobra. Wypierdalaj, lachonie.
Ja nie mogę jak...
Jest tasera ciągle.
Wypierdalaj.
Mogę mu zajebać tego tasera czy nie?
On musi.
On i chuj.
Jak my free jesteśmy. Ej, kręć, kręć, kręć.
No i to mam kurwa trzech zakładników, więc chujowo trochę. Chcesz nożować jakąś kurwę?
Siemano!
To jest Leszczu.
Zakładników
20 minutes later.
Od razu wybiega się do lewej, od razu do lewej, do lewej.
Bierzesz czy nie?
Siadarax?
Po chuj go wyciągać, jak on się kurwa obali, zaraz przyjeb.
Motor, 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 motor.
No, ładnie, kurwa.
Kurwa jedzie, No co za śmieć.
O, w końcu kurwa coś mądrego. Weź go kurwa przeszukaj.
On dalej mnie, to jest idiota chyba.
Utkaj pizdę, kurwa.
Takim motorkiem to nie po górach chyba, gościu, co?
Jeszcze się coś kurwa pultasz? Idioto jebany, to wypierdalaj.
Ej, a ty kurwa jesteś na tym medyku, żeby kurwa pomagać ludziom, czy faktury kurwa zbierać, ty głąbie pierdolony.
A few moments later.
Ja dostałem fakturę do chuja.
Ty zamiast kurwa pomóc, ty nawet kurwa mi nie pomogłeś, tylko kurwa se klikasz to F3 kurwa i pomagasz mi, ty przyjebie kurwa. Zaraz wypierdalasz z tego medyka, ty śmieciu pierdolony. Kosę ci o i glebę masz kurwa. Ostatni raz takie rzeczy, inaczej u Krzyśka jesteś kurwa.
Co tutaj się dzieje?
Łapę.
12 seconds later.
Pierdolę to, ja jeżdżę samochodem i mam to w cipie.
Jezu Chryste, nasz Panie.
Chuję go, chuję go.
Ładnie, przykładam ci kosogardło, nie ruszaj się.
Zamknij pizdę, kararak, zamknij kurwa
Nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Dawaj kurwa, jechanka z nimi.
Czemu ty się też poddajesz? Ty kurwa pizdy jebane policyjne! Wypierdol im kopa! Jezu, kolejny debil. Nie, ja wypierdalam z tej policji. To są banda nieogarniętych ludzi to jest! To jest banda nieogarniętych kurwa ludzi!
Co?
Ile ty masz lat w główce?
13.
Uuu. A ty masz już jakąś panienkę na oku?
No miałem, ale już nie mam.
Masz crusha w szkole?
Nie.
Jak to? Może ty jesteś kogoś crush? Uuu, tam wypisuję do ciebie, słychać przecież. A na linii już jest jakaś, co, panienka?
Nie no nie.
Kto napisał? O, kto tak wypisuje, ty?
A, taki kolega.
Kolega?
No tak.
Koleżanka, albo twój chłopak.
<laughs> Nie.
No, a ty jesteś ten? Ciepły?
Kto tu ma chłopaka?
Ten mały, mała.
Nie.
Mała? Mała, mały?
Mała.
Ale podróbki Travisów stary masz.
Nie, nie, nie. No tak.
Ała. To byłem na strzała.
Prawą ręką zabijam, lewej się boję.
Czyli 50.
Da chują.
Tak.
Wrócicie czy...
Uciekaj kurwa, jak się szansa będziesz miał.
Czarny.
Jestem motorem. Wsiadaj.
Jaki debil jebany! Kurwa bawi, to kurwa leż.
To git, to zamknij mordę, kurwa, Randy.
Randy kurty.
Trzymam te kurwy. Dawaj, dawaj, dawaj. Nice, nice, nice.
A few inches later.
Ty, araxx, my wam chuja zrobimy Po co?
Nie, dawaj to auto.
Chcemy auto jechać Pacyfik im rozpierdolić. Wyjdź szybko, wyjdź! Wypierdalaj!
Poddaję się.
Tylko auto. Nas gonią czy nie?
No nie gonią.
Nie, nie gonią. Jeden dostał taser. Dobra, dobra, jest.
O, będzie afera, będzie afera. Będzie afera, ja się poddaję, nie strzelaj, kurwa, nie strzelaj, proszę. Zostaw,
Nic ci nie zabieram, po co mi to?
Ara!
Uwaga, o kurwa, no co za... Nie, on już rozjebany.